I give you my heart! I do te choineczki, kurna, powiem wam, naiwnych nie brakuje. A ja to żywe sprzedaję, a sam w domu to mam sztuczną. Mieliśmy rok temu yy, to żywo. Kurna, raz ludzie się z tego dziadostwa sypie tak! kobieta kupiła taki taki ten hyzero, taki taki mokcu, on tam wciąga wszystko, to, to nie nadążało to, to jeździć albo mamy taki ten, jak on się nazywa? Jeszcze jeździk, Rumba samba jak, jakiś taniec! To tu jeździ, to nie, nie nadąża to ściągać, powiem wam. Daj ta spokój, to, to to. A teraz taka moda, bo ktoś chce być wielce. Eko, naturalno żywo choineczkę, bo to pachnie, a kuzno pachnie. Ja za darmo bym jej nie chciał. Dzień dobry! Dzień dobry! Choineczkę, tak? 300 zł. Oj, oj, droga! Taka cena, ale jodła tadżykistańska idealna. Nie sypnie nawet jednej igiełki. Jedna igiełka sypnie, pani mi przynosi. Ja oddaję pani pieniążki i jeszcze nową choinkę daję. Taka dobra. To wezmę! To pakować jedną? Tak! No to już pakujemy. 300 zł.